Jeden.
Okej. Kiedy są święta Bożego Narodzenia?
dwudziestego piątego grudnia.
Okej.
To jest Boże Narodzenie Wigilia. No dobrze, nic nie mówię. trzydzieści jeden.
Okay. Łamanie się opłatkiem, czego jest ono symbolem?
Nie wiem, dobra, koniec.
To jeszcze raz możecie.
Chyba koniec konkursu. dwadzieścia dziewięć.
Co mówi się o zwierzętach w Wigilię?
Ja wiem. Co? Nie wiem, dobra. Że mówią?
Mhm.
O. A no to dobra, to ja kiedyś chomika karmiłam opłatkiem. trzydzieści trzy.
Czemu akurat dwanaście potraw na stole?
Bo było dwanaście apostołów.
Super.
Ja tego nie wiedziałam.
dwadzieścia dwa.
Tradycja Bożego Narodzenia.
No to dwanaście potraw na stole.
Dobra, może być jedna.
Wybieraj.
Jedenaście.
Jak nazywali się trzej królowie, którzy przybyli powitać Jezusa?
Ty nie wiem.
Kacper, Melchior i Baltazar.
Super. Dobra, najtrudniejsze.
trzydzieści trzy.
Czemu akurat dwanaście potraw na stole?
Nie wiem.
Piątka.
Gdzie narodził się Pan Jezus?
Betlejem.
Dobra.
Siedem.
Co przynieśli Panu Jezusowi trzej mędrcy, którzy przybyli, aby złożyć mu hołd?
Mirrę, kadzidło i złoto. piętnaście.
Skąd przyby-, przybyli trzech mędrców? Trzech mędrców?
Wschodu.
Mhm.
Dwadzieścia.
Wymień trzy kolendy.
E, dzisiaj w Betlejem, e, Cicha noc, e, Lulajże Jezunie.
Super. Jeden. Kiedy są święta Bożego Narodzenia?
dwudziestego piątego grudnia.
Super.
Trzynaście.
Według Ewangelii Łukasza anioł zwiastował Maryi narodzenie Jezusa, a narodzenie Jana Chrzciciela i jej krewnej?
Nie wiem.
Nie wiecie? Nie. Dobra. Elżbiecie.
czternaście.
czternaście. Jezus przyszedł na świat w Betlejem, znajdującym się na terenie.
Eee, teraz pytanie, czy to będzie Izrael, czy... Nie, to będzie jeszcze Izrael. Izrael.
Dobra, pytanie numer trzy.
Numer trzy. Jak nazywa się dzień poprzedzający święta?
Wigilia.
Dobrze.
To było łatwe.
To już krótko, co już w środku. Dziesięć.
Dziesięć. E, Co jest sygnałem do rozpoczęcia kolacji wigilijnej?
Pierwsza gwiazdka?
Tak. Szesnaście. Jaki anioł zwiastował narodzenie Jezusa?
Jezu, nie wiem.
Dobra, włóż to z powrotem. Gabriel. Następne pytanie do kolegi.
A. Dwadzieścia.
Dwadzieścia. Wymień trzy kolendy.
Cicha noc, przybieżeli do Betlejem, lulajże Jezuniu.
Dobrze. Pytanie do kolegi.
Yy, czternaście.
czternaście. Jezus przyszedł na świat w Betlejem, w Betlejem, znajdującym się na terenie Tak.
Izraela?
Numer trzy.
Mm, jak nazywa się dzień poprzedzający święta?
Eee, nie wiem.
Wigilia.
O Jezu, co ja gadam.
Dziesięć.
Dziesięć. E, co jest sygnałem do rozpoczęcia kolacji wigilijnej?
Pierwsza gwiazdka?
Tak.